Cześć! Czy wybrałeś już zawód odpowiedni dla Ciebie? Jeśli nie, to być może właśnie zawód dekarza, blacharza budowlanego jest odpowiednią propozycją. Do podstawowych zadań wykonywanych przez dekarza, blacharza budowlanego należą wykonywanie pokryć dachowych, wykonywanie montażu okien dachowych oraz świetlików, wykonywanie odwodnień połaci dachowych, wykonywanie remontu i rozbiórki połaci dachowych. Pamiętaj, że pracując jako dekarz, blacharz budowlany, musisz ściśle przestrzegać przepisów B H P. Stąd widzisz u mnie uprząż, jestem tutaj przypięty linką asekuracyjną, żeby nie spaść z dachu, bo wychodząc z domu mówisz do zobaczenia, a nie żegnam. Bardzo ważne. Pracując jako blacharz, dekarz budowlany, wykonujesz różne czynności, takie jak wykonywanie pokryć dachowych, czy to z blachodachówki, czy z dachówki, czy z gontu papowego, wykonywanie opierzeń, obudowa blachą kominów, różnych innych połaci. Bardzo dobrze płatna i odpowiedzialna praca, średnio ciężko praca fizycznie. Chcąc pracować w tym zawodzie, musisz cieszyć się doskonałym zdrowiem i nie mieć lęku przed pracą na wysokości. A także Twój pracodawca musi zadbać o to, żebyś przeszedł wszystkie możliwe badania wysokościowe. Pracując w tym zawodzie musisz pamiętać również o tym, żeby odpowiednio zabezpieczony był teren budowy, żeby rusztowania, po których chodzisz, były wykonane zgodnie z dokumentacją i przez uprawnione osoby. Dobry dekarz musi mieć również wyobrażenie o prawidłowej estetyce pokrycia, które wykonuje. Praca dekarza, blacharza budowlanego daje dużą satysfakcję. Dobrze wykonana praca, tutaj, tak jak tutaj widzicie, cieszy oko. Nie tylko dekarza, który ten dach wykonywał, również właściciela budynku. Praca dekarza ma przyszłość, gdyż ludzie wciąż coś budują, ten zawód nigdy się nie skończy. Jest to zawód bardzo dobrze płatny, jednocześnie bardzo mocno wymagający od przyszłych kandydatów sprawności fizycznej i odpowiedzialności za to, co robią. A jeśli zawód blacharza, dekarza budowlanego nie jest odpowiednią propozycją dla Ciebie, to wejdź na stronę w w w kropka cech jarocin kropka p l i wybierz sobie zawód, który by Cię interesował.